Firma AGROL przedstawia Rębak Spalinowy DWC-40. Każdy, kto zajmuje się pielęgnacją ogrodów, przygotowaniem działek na sprzedaż czy pracami komunalnymi, wie, jak ważne jest efektywne zarządzanie odpadami roślinnymi. Największym wyzwaniem są często gałęzie, szczególnie te o większych rozmiarach. Idealnym rozwiązaniem tych problemów jest Rębak Spalinowy DWC-40. Rębak ten, wyposażony w mocny czterocylindrowy silnik o mocy 40 koni mechanicznych, zapewnia szybkie i precyzyjne rozdrabnianie drewna. Jego wydajność jest imponująca. Rozdrabnia gałęzie o średnicy do 20 cm, przekształcając je w drobne zrębki idealne do ściółkowania czy jako opał. Dzięki systemowi tarczowemu każdy kawałek drewna jest cięty równomiernie, co gwarantuje jednolity wynik pracy. Zaprojektowany z myślą o łatwości transportu, rębak jest zintegrowany z przyczepką na kołach szosowych i wyposażony w hak kulowy, co pozwala na łatwe przemieszczanie go między lokalizacjami. Dodatkowo hydrauliczny podajnik materiału i elektryczny system rozruchowy znacznie ułatwiają obsługę maszyny, co czyni pracę mniej wymagającą i bardziej efektywną. Bezpieczeństwo jest kluczowym aspektem. Rębak wyposażony jest w funkcję bezpieczeństwa stop zarówno do przodu, jak i do tyłu, co zapewnia ochronę użytkownika w każdej sytuacji. To urządzenie jest nie tylko wydajne, ale także bezpieczne i łatwe w użyciu, co czyni je nieocenionym narzędziem w każdej firmie ogrodniczej, komunalnej czy gospodarstwie rolnym.
Inwestycja w rębak DWC-40 to inwestycja w czystość i porządek Twojej przestrzeni. Umożliwia szybkie pozbycie się niechcianych gałęzi, przekształcając je w użyteczny materiał, który może służyć wielu celom. Spraw, aby Twoje otoczenie było zawsze zadbane i funkcjonalne dzięki tej niezawodnej maszynie.